Vlog Ewa zaprasza na nowy film. No witam Was, moi drodzy, w pierwszy dzień po świętach. Święta były, minęły, obżarliśmy się troszeczkę. Może nie wszyscy, ale zawsze się nie ma co robić w takie dni, no to wtedy więcej stawia się na stół i więcej się spożywa. No, każdy jakoś inaczej te święta spędza, inaczej, inne są tradycje w każdym domu, chociaż są one podobne, ale nie wszędzie są <laughs> podobne, tak na przykład jak u mnie tutaj w Niemczech na y, wigilijny stół y, idą parówki i ziemniaczana sałatka. Nie taka jak nasza jest warzywna sałatka, w której jest bardzo dużo ziemniaków, ale tutaj jest zupełnie inna ziemniaczana sałatka i to najczęściej spotyka się w Wigilię na wigilijnym stole. U mnie w domu jest inaczej, bo mój mąż pochodzi z takiej rodziny, w której w Wigilię na stole była y, indyk, puta chciałam powiedzieć, tak, puta to jest po niemiecku indyk, no albo była gęsina, no a y, ja zrobiłam taką dzisiaj Wigilię bez mięsa, na, no ale czy dwanaście potraw <laughs> było, nie było może jakbyśmy bułki i, i, i de-, dekoracje y, policzyli, to może by się i tyle uzbierało. Ale niestety u mnie to było jedno danie, a z czego ono się składało, zaraz Wam pokażę. Chociaż nie tak wygląda co rok u mnie Wigilia, bo co rok na Wigilię mamy, tu, mamy gęś albo mamy kaczkę. Niestety nie mamy indyka, dlatego że ja, ja jem indyka, ale y, niechętnie, dlatego mój mąż y, no, idzie mi na łatwi-, no, znaczy się, y, na moją stronę, także jak ja nie lubię, to on niekoniecznie też musi to wszystko jeść. No a teraz Wam pokażę, jak wygląda u mnie tutaj na kominku, bo na kominku widzicie też mam dekorację. Jest to dekoracja dla moich najbliższych, którzy niestety już odeszli. Nie ma ich wśród nas. No. To teraz idziemy dalej i pokażę Wam, jak wyglądał ten mój stół, chociaż nie będę tam już niczego komentowała i nie będę pokazywała, jak jemy, tylko Wam pokażę w skrócie, naprawdę w skrócie, co jemy. Tutaj spróbuję jeszcze zapalić te światełka przy kominku. O, O, widzicie? Jeszcze tutaj one też są te kule, kulki są oświetlone. No i, i co? Na oknie. Na oknie Wam pokażę może jeszcze na oknie, co mam. Mam taką dekorację o na oknie. No i to by było, tak prawdę mówiąc, wszystko, co jest u mnie z dekoracji świątecznych. No może jeszcze tylko w przedpokoju. O, taka drobnostka. I, i tutaj tak troszeczkę, o, widzicie. No i, i tutaj w moim roboczym pokoju też jest drobnostka. Takie maleństwo. No i to wszystko z moich dekoracji. Tutaj jeszcze zostały, została resztka prezentów, które nie zostały odebrane. Za chwilę Wam pokażę, jak wyglądało tutaj, jak było dużo prezentów, zanim zostały rozdane y, przez tych, do których należały, którym Gwiazdorek je przyniósł. No i spróbuję Wam pokazać parę dekoracji i jakie są w oknach naprzeciwko mojego bloku, bo na ulicę nie ma po co wychodzić, bo nie ma w tym roku co pokazywać. No to teraz idziemy. Popatrzcie, jakie robole wstrętne. O, o, trzeba im ogony jeszcze poprostować, widzicie? Mają takie pozginane ogony. No, wszystkie ogony są pozwijane, a zaraz im poprostuję.
One wszystkie wylądują dzisiaj na moim wigilijnym stole.
No chodź tutaj, ty brzydalu jeden. Smaczne brzydale.
Soße? Mm, okay.
Aber ich werde das Große muss aber gut tun.
Lecker, lecker.
Das ist Sauce für...
Wolfgang, was ist das denn für eine...
Ja.
<laughs> Ja. Guti. Was ist das für ein Wein?
Weißwein.
Po kolacji czas na prezenty. Zobaczymy, ile jest paczek pod choinką.
Oh, meine Haare.
Świąteczny spacer i gorące winko w ogrodzie.
Nochmal.
Pozdrawiam i do zobaczenia.
Ich rauche.
Ładnie zrobili tutaj. Widzicie? Fajnie. Szkoda, że nie można zobaczyć całego, czy tam jeszcze coś jest, czy nie. A, z tej strony nie widać. Wlazłam po schodkach do góry, żeby wam to teraz pokazać w całości. Ładne, prawda?
Widzicie, nic nie widać. Tam, o, tam na tym y, oknie, tam jest jakaś ładna dekoracja, ale y, drzewa zasłaniają, także nic nie widać. Tutaj jak się odwrócę, no to co tam jeszcze widać? Tam gdzieś chyba, nie, chyba tam to jest. Też jest jakaś dekoracja. Tutaj widać jakieś lampki, tylko tak jak u mnie światełka w oknach. Tutaj było tak prosto na mnie. Tutaj było wczoraj bardzo ładnie oświetlone okno. Bardzo ładnie udekorowane. Dużo lampeczek było, to znaczy się nie może tak ładnie, ale dużo lampeczek było. A w tej chwili nie ma nic. Może później zapalą, to jak mi się uda, to Wam jeszcze też pokażę. Tutaj z tej strony na przykład w oknach nie ma prawie nic. Jedynie co jest, no to tam, jak widzicie, tam jest udekorowane troszeczkę. A tak poza tym nic nie widać. Tam, nie wiem czy zobaczycie, ale to jest gdzieś tam, o tam i widoczna jest choinka, chociaż to drzewo, gałęzie trochę zasłaniają, ale widać, że jest tam choinka. No i poza tym tutaj nic więcej nie widać, żadnych ozdób. Idziemy jeszcze teraz na drugą stronę, a tam jest też nic ciekawego. No jak widać, nic się nie zmieniło. Tutaj jest troszeczkę tylko ozdób. Tutaj też coś. No, a tak jak widzicie, nic wielkiego. Od ulicy nic kompletnie. No. Także to nie są te Niemcy, co były kiedyś. Kiedyś było pełno, w każdym oknie było oświetlenie, a teraz nie ma. No ale co zrobić? Takie czasy.
No napiszcie w komentarzach, czy się Wam podobało u mnie na Wigilię.